Musimy pokonać złego szczura jastrzębia. Pierwsze, jestem twoim uczniem, dopiero się szkole na superbohatera. Nie pójdę z tobą na jakąś niebezpieczną misję, a więc nara. Montaż! No tu czarny chleb do bazy, baza, zgłoś się. Tutaj zgłasza się Cukierman. Proszę o raport, czarny chlebie. W mieście i na razie nie mogę zlokalizować szczura jastrzębia. Wiadomo, że planuje atak na nasze miasto. Więc pilnuj się. Do usłyszenia. To miasto będzie moje. Jeszcze dziś! Normalnie zlokalizowałam szczura jastrzębia. To atak frontalny. Zaraz pewnie weźmie, wezwie swoją armię szczurów. Gdzie on jest? Z tej strony Małgorzata Anon, a to siedem newsów tygodnia. Siódmy news to czarny chleb został uprowadzony.